Cześć, jestem Tomek z nanobauer i dzisiaj chcę zapoznać Was z naszym innowacyjnym produktem, jakim jest XNANO Pro. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, w jaki sposób zabezpieczyć swoje ulubione buty czy też ubranie przed wodą, plamami i brudem? Odpowiedź jest prostsza, niż Ci się wydaje. Wystarczy tylko zastosować nasz impregnat XNANO Pro, a efekty będą zdumiewające. Nanieś nasz impregnat XNANO Pro za pomocą wygodnego aplikatora z odległości 10 do 15 cm na powierzchni, której chcesz zaimpregnować. Pozostaw do wyschnięcia najlepiej na 12 godzin, a niewidoczna bariera ochronna zabezpieczy Twoje buty czy też odzież przed wodą, plamami i błotem. Tym, co wyróżnia nasz impregnat XNANO Pro, to to, że bezbarwna warstwa ochronna nie wypłukuje się, ale odbudowuje. Utrzymuje się nawet do 6 miesięcy w zależności od intensywności użytkowania. Impregnat XNANO Pro to bezpieczny wybór dla osób wrażliwych. Nasz preparat tworzymy na bazie wody, jest bezzapachowy i paroprzepuszczalny. W przypadku naniesienia na takie powierzchnie jak odzież czy obuwie, nasza skóra nadal oddycha. XNANO Pro nie powoduje zmian w strukturze i kolorze materiału. Zabezpieczone powierzchnie możemy prać w temperaturze do 40 stopni Celsjusza. Nasz preparat to idealne rozwiązanie na to, aby Twoja ulubiona odzież czy też obuwie przetrwały na długi czas. Impregnat XNANO Pro zapewni Ci komfort podczas aktywności fizycznej, jak również podczas spacerów. Znacząco zmniejsza przyczepność zabrudzeń do powierzchni, przez co stają się one trwalsze i łatwiejsze w utrzymaniu w czystości. Nasz preparat doskonale zabezpiecza kurtki, spodnie trekkingowe, czy nawet zwykłe dżinsy, płaszcze, jak również obuwie sportowe czy codziennego użytku. Wejdź na naszą stronę nano24.pl, poznaj całą serię XNANO, dodaj produkt do koszyka i spraw, aby Twoja kurtka była nieprzemakalna.